Cześć! Jeśli w swoim życiu już próbowałaś, próbowałeś wielu różnych sposobów wprowadzenia zmian w swoje życie, wprowadzenia innowacji, aby żyć na lepszym poziomie, w innym miejscu, więcej zarabiać, ogarniać tematy z większą lekkością, ale żaden z tych rozwiązań nie zadziałało na tyle, żeby skutecznie znaleźć się w tym miejscu, w którym chcesz być, to zapraszam Cię na warsztat dotyczący totalnej biologii i narzędzi, które pozwolą Ci zauważyć pewne cykle i pewne mechanizmy, które powoduje Twoja podświadomość i przez co trzyma Cię w miejscu, w którym jesteś w swoim życiu. A wprowadzenie zmian, czy to w wyglądzie ciała, czy to na poziomie tego, co się wydarza w Twojej przestrzeni, jest takie trudne i takie mozolne i rzadko kiedy przynosi odpowiedni efekt. Zapraszam Cię na warsztat, na którym będziesz miał możliwość przyjrzenia się swojej historii osobistej, zaobserwowania momentów w swoim życiu, w których już byłaś, byłeś, których już doświadczałeś, a które dzisiaj ponownie się powtarzają, aby wreszcie móc je zmienić i żyć na swoich zasadach. Dodatkowo będziemy się widzieć 2 razy na webinarze, na którym odpowiem i odniosę się do Twoich osobistych tematów, które masz w życiu, z którymi się być może zmagasz i które nie są takie lekkie, jakie byś sobie życzył, żeby były. Dodatkowo będziemy się widzieć na konsultacjach indywidualnych, które będą do Twojej dyspozycji, po to, aby zadać precyzyjne pytania, które Cię nurtują, być może nie od wczoraj, a od kilku tygodni, od kilku lat i dalej nie masz rozwiązania na te pytania. Spójrz na to okiem totalnej biologii, na okiem na swoich doświadczeń życiowych, zwracając uwagę na to, że to jest wszystko cykliczne i po raz kolejny doświadczasz czegoś, czegoś już nie musisz doświadczać, jeśli tylko podejmiesz taką decyzję. Szczegóły dotyczące warsztatu znajdziesz poniżej. Zapraszam i do zobaczenia.